Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku Przemysław z tej strony. Jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, będzie on skierowany dla osób, które mają potrzebę i problem przerzucania się pomiędzy iOS-em a Windowsem, a głównie jeżeli chodzi o systemy mieszania między telefonem a komputerem. Ja bardzo dużo materiałów z racji tego, że ten sprzęt staje się coraz lepszy, kręcę sobie telefonem, który, którym posiadam prywatnie i niejednokrotnie z tego właśnie telefonu, z którego teraz ten obraz pochodzi, korzystam sobie do materiałów na YouTube'a. O tyle fajnie, że jest to sprzęt poręczny, który za każdym razem macie w kieszeni, zresztą tak jak pewnie każdy z Was, to już jest dzisiaj must have, tam już jest i bank, i telefon, i rozrywka. Natomiast jeżeli chodzi o przenoszenie, to nie jest to aż tak proste. Jeżeli macie jakiś materiał na iPhone'ie i potrzebujecie go zrzucić do, na, na swojego peceta, żeby ewentualnie stworzyć jakiś materiał w waszym ulubionym programie. Ja do, takich, do takiego rozwiązania na początku miałem taki oto mini laptop, właśnie MacBooka, po to, żeby można było sobie te materiały z telefonu zrzucać na MacBooka, a potem z MacBooka na peceta. Natomiast na dzień dzisiejszy udało mi się znaleźć takie oto rozwiązanie. Nie wiem, czy to będzie chyba wyostrzy. Jest to takie mikro U S B, które pasuje do telefonu i wkładając to do telefonu mamy tak naprawdę obraz karty pamięci, którą taką mikro, e, mikro S D kartę sobie e, wkładamy do środka i bez problemu odczytujemy i nagrywamy wszystko, co potrzebujemy. E, oprogramowanie, znaczy no, jest niezbędne, ale jest darmowe właśnie z tego urządzenia. Nie jest to reklama, ja po prostu to znalazłem e, jako takie rozwiązanie dla siebie, e, taką, taką firmę i naprawdę jestem mega, mega zadowolony. Ok, teraz to urządzonko, o którym mówiłem. Oczywiście wkładamy do naszego iPhone'a. Tu zostaje powiadomienie o tym, że e, musimy zezwolić na to urządzenie, aby się skomunikowało z, z naszym telefonem. I mniej więcej wygląda sobie to w taki sposób. On chce robić kopię zapasową, czego ja, na co ja mu nie pozwalam, ze względu na to, że zajmuje to bardzo dużo miejsca i nie jest mi to niezbędne, ponieważ nie mam tam jakichś specjalnie wrażliwych danych. Przechodzimy sobie na kartę.
I tu mamy całą naszą kartę pamięci, a potrzebo, potrzebne było ostatnio zrzucenie właśnie do materiału ostatniego, jaki wrzucałem, o panelu ozdobnym i właśnie o to wykorzystanie. Dajemy dodaj z biblioteki i pozwólcie, że znajdę tu ostatni materiał, ostatnio dodany i spośród tych wszystkich wideo, które były przeze mnie nagrywane, kopiujemy. I po skopiowaniu pojawia się nowe nagranie na naszej karcie zewnętrznej. I to jest tak naprawdę wszystko. Wychodzimy z tej karty zewnętrznej i ostatnim krokiem pozostaje już wpięcie naszego, naszej karty do laptopa bądź komputera stacjonarnego na Windowsie. Oczywiście, jeżeli materiał był przydatny, łapka mile widziana. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Hejo, hejo.